Usiądź lub połóż się wygodnie. Przykryj się kocem, jeśli chcesz, tak by było Ci ciepło i bezpiecznie. Pozwól, by wszystko wokół zamilkło. To jest Twój czas. Nic nie musisz robić. Wystarczy, że oddychasz i słuchasz. Podążaj za moim głosem. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Jeszcze jeden wdech. A teraz długi wydech. Poczuj, jak z każdym wydechem ciało robi się coraz bardziej ciężkie i spokojne, a twój umysł coraz lżejszy. Skup uwagę na swoich stopach. Poczuj, jak stają się coraz bardziej i bardziej rozluźnione. Niech twoje stopy, palce, kostki staną się ciężkie i ciepłe. Teraz przenieś swoją uwagę na łydki. Mięśnie miękną, napięcie spływa w dół. Czujesz się coraz bardziej odprężony. Uda, przód i tył stają się ciężkie i odprężone. Pośladki i biodra. Skup na nich swoją uwagę i poczuj, jak ciężar odpływa. Robi ci się przyjemnie ciepło i czujesz, że się zapadasz.
Kiedy robisz wdech, skup uwagę na swoim brzuchu. Oddychaj swobodnie, a z każdym wydechem puszczasz wszystko, co zbędne. Plecy. Skup na nich swoją uwagę. Od dolnej części do karku i poczuj, jak mięśnie się rozluźniają. Klatka piersiowa. Twoje serce bije spokojnie. Pamiętaj, że jesteś bezpieczny i czujesz się coraz bardziej odprężony. Barki i szyja opuszczone, miękkie. Wychodzi z nich całe napięcie i stres, bo wiesz, że teraz jesteś bezpieczny i spokojny. Teraz kolej na usta i szczękę. Czujesz, jak stają się rozluźnione. Jest ci ciepło i przyjemnie. Pomyśl teraz o swoich oczach. Poczuj, jak twoje powieki stają się coraz bardziej ciężkie. Czoło gładkie, twarz miękka. Poczuj teraz swoje całe ciało. Poczuj je jako jedną całość. Ciężkie, ciepłe, spokojne. A teraz wyobraź sobie ogród. Przed tobą ścieżka, która prowadzi w dół. Delikatne światło przesącza się przez liście. Teraz będę liczyć od dziesięciu do jednego, a z każdym numerem będziesz schodzić coraz głębiej.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przed tobą otwierają się trzy bramy. Każda inna. Wygląd, kolor, materiał. Pierwsza z nich drewniana, rzeźbiona z mchem. Druga stalowa, chłodna, błyszcząca. Trzecia złocista światłem, migocząca. Poczuj w sercu, która brama jest twoja i podejdź do niej. Nie bój się. Dotknij jej dłonią. Poczuj fakturę. Może ma jakieś symbole, które intuicyjnie prowadzą cię właśnie do tej bramy. Dotknij jej dłonią jeszcze raz. Złap za klamkę i wejdź powoli. Jesteś po drugiej stronie. Po przejściu przez wybraną przez ciebie bramę znajdujesz się w innym miejscu. Czas i przestrzeń wydają się inne. Może zobaczysz krajobraz, którego nigdy wcześniej nie widziałeś.
Może usłyszysz odległe dźwięki, śpiew ptaków, odgłos wody, szelest liści. Może czujesz jakiś zapach ziół, drewna, morza, a może kadzidła? Obserwuj wszystko bardzo uważnie. Nie oceniaj. Niech obrazy i odczucia przychodzą same. Może pojawi się fragment jakiejś sceny. Ktoś przy ogniu, podróż łodzią, dziecięce ręce dotykające kredek na podłodze albo otwarta przestrzeń pola lub lasu. Może widzisz jakieś symbole? Zobacz siebie w tej scenie. W co jesteś ubrany? Czy widzisz swoje gesty, sposób bycia? Czy widzisz jakieś budynki? Może widzisz zwierzęta? Jaka jest pogoda? Co robisz?
Jak się czujesz? Jakie emocje wypełniają Twoje serce? Może to radość, może smutek. Jedno jest pewne, nie masz się czego obawiać, ponieważ jesteś bezpieczny w tej niezwykłej podróży. Obserwuj wszystko uważnie. Tu wszystko może mieć swoje znaczenie. Klucz, skrzynia, lampa, ptak. Rozejrzyj się wokół i zapamiętaj, co widzisz. Pomyśl, jakie to ma teraz dla ciebie znaczenie. Dlaczego akurat ta scena, ten symbol, ta epoka pokazało się dzisiaj właśnie tobie w dzisiejszej podróży po twoim poprzednim wcieleniu. W jaki sposób to, co teraz widzisz, działa na twoje obecne wcielenie. Nie próbuj wszystkiego zrozumieć od razu. Po prostu obserwuj, oddychaj spokojnie i głęboko. Wdech i wydech. Rozglądaj się, co widzisz, co czujesz.
Staraj się wszystko zapamiętać. Kiedy jesteś już gotowy i wiesz, że zobaczyłeś wszystko, powoli żegnaj się z tą sceną. Weź ze sobą tylko to, co daje mądrość i spokój. Resztę zostaw tylko w tym miejscu. Teraz odwróć się i w oddali widzisz z powrotem bramę. Powoli zbliżasz się do niej, ponieważ chcesz już wrócić. Widzisz swoją bramę? Idź w jej stronę. Będę liczyć od jednego do dziesięciu. Z każdym numerem wracasz coraz bardziej do tu i teraz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Poczuj swoje ciało, oddech, ręce i stopy. Pamiętaj, że cały czas jesteś bezpieczny. Kiedy jesteś gotowy, gotowa, otwórz oczy.
Jesteś tu. Wróciłaś. Wróciłeś z podróży przez bramę pamięci. A teraz weź kartkę i długopis. Zapisz, co widziałeś, widziałaś. Jakie symbole, sceny, obrazy. Wszystko, co zapamiętałaś, zapamiętałeś. Bo w tym świecie wszystko ma swoje znaczenie. Później będzie łatwo ci zinterpretować to, co zobaczyłeś, zobaczyłaś. Zachowaj spokój i mądrość w sobie. Dziękuję ci za tak wspaniałą podróż. Jeśli była dla ciebie ważna, zostaw serduszko i komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu pozwolisz mi się dalej rozwijać, a ja będę miała pewność, że to, co robię, jest potrzebne i obiecuję Ci dodawać więcej takich nagrań z różnymi medytacjami, rytuałami oraz innymi ciekawymi duchowymi tematami. Dziękuję.